Kwiatowy ogród w warzywniku. Nagietki. Cała masa porozsiewana. Nasturcje. A tuż obok papryki słodkie, które owocują i już ładnie się przebarwiają. Wysiana z kupionych nasion odmiana Oda ma dać fioletowe owoce i są już w tej chwili w takim pięknym kolorze. A kiedy się zawiązuje, jest na początku żółciutka, później się tak pięknie przebarwia. Tu papryka czerwona szpiczasta z kupowanych w sklepie owoców. Żółta podobnie, pomarańczowa, ta tradycyjna, wszystkie pobrane z owoców ze sklepu. Jeszcze daleko mają do dojrzewania. Tamte odmiany pochodzą z krajów, w których jest cieplej i to dojrzewanie już by pewnie dawno zaszło. Natomiast jak widać, fioletowa Oda w naszym klimacie szybciej przyniesie plon.